Siemaneczko, z tej strony MadMax. Gramy dzisiaj w Broken Ranks na serwerze Easy, magiem. Obecnie w trzydziestym czwartym levelu. Latam sobie ropuchę. I jak ktoś z was nie wie, jak pójść na tą ropuchę, to tutaj macie N P C, nazywa się Zohar. Musicie do niego kliknąć. I tutaj albo możecie sobie zrobić tą misję, a wtedy będziecie musieli jakieś tam moby zabić, albo pójść coś przynieść. Albo po prostu możecie kupić za trzy i pół tysiąca golda. Ja po prostu kupuję. Kupujecie to, idziecie dokładnie w to miejsce. Tylko musicie uważać tam po drodze, żeby agro jakiegoś nie złapać. I tutaj w szczególności, bo ten, ten mob tutaj będzie miał pięćdziesiąty level. I on ma chyba osiem tysięcy życia, więc musicie uważać. Albo jak się boicie, że nie dacie rady go ominąć, to możecie sobie pójść z drugiej strony. Tylko że tam trzeba już bić. No i lecimy. I to jest retransmisja z Twitcha. Na Twitchu, jak ktoś chciałby przyjść na, na streama, to zapraszam serdecznie. Mój nick na Twitchu to jest medmax dwadzieścia cztery. Będzie link pewnie w opisie. No tutaj na te żabki to właśnie warto mieć te dwa dwa dwa, bo one biją właśnie z fizyczne, z dystansu tak naprawdę, bo mogą cię pluć. No i one też właśnie biją tymi um, urokami. Na muchy, muchy tylko biją fizycznymi i urokami, więc jak tylko muchy pozostaną, to wtedy możecie sobie ściągnąć to. Kurde, muszę patrzeć na manę. Się skupiłem teraz na rozmawianiu i zapomniałem o tym, że, że mam tak mało many. No, tym razem mnie to nie kosztowało zgonu, że tak to ujmę. Dobra, trzeba zrobić odpoczynek. E, pójdę sobie tędy, żeby ominąć tą grupkę. Znaczy też w zależności jak chcecie robić, no ja chcę szybko po prostu chodzić na tą żabkę, żeby potem daje więcej expa. Ale tutaj naprawdę exp leci fajnie, no ja w trzydziestym czwartym mi leci po dwa tysiące, to, tak, to lepiej niż na orkach, tak szczerze mówiąc. I, i tu jest dużo łatwiej, przynajmniej mi jako magowi, bo ja mam, yy, jak to się nazywa, yy, tego skilla mam, który daje mi jeszcze odporności na uroki. I mam też jeszcze yy, ten naszyjnik, który daje też mi na uroki. Więc to jest spoko. A właśnie, w ogóle tak naprawdę mam ekwipunek taki średni bym powiedział.
Karwasze mi spaliło y, dwa razy pod rząd na trzydziesty level, więc pierdzielę, kupię sobie na trzydzieści i, albo dropnę sobie na trzydzieści, nie będę jeszcze go kupywał. No znaczy te dwa to mi dropły akurat, więc o tyle dobrze miałem. Yy, więc nie musiałem kupywać. No ale dropiłem przez pierwsze dwa dni serwera, znaczy przez pierwsze dwa dni mojej gry yy, dropiłem krzyżaki, więc dosyć sporo rzeczy sobie na, na, nadropiłem tak naprawdę. No tak jak widzicie, teraz właśnie zostały same te muchy, dlatego sobie zmieniłem z ataku dystansowego, żeby mieć większą szansę na uderzenie. I tak tak, trzydzieści pięć procent i tak tak wchodzi im lepiej niż mi, jak mam na przykład sześćdziesiąt pięć procent albo osiemdziesiąt procent, no i zobaczcie, o, to, to jest właśnie ten R N G. trzydzieści pięć procent lepiej niż osiemdziesiąt czy tam sześćdziesiąt siedem. Grubo. Kochane R N G. Yy, Moje skille wyglądają w następujący sposób, jakby się ktoś interesował. Tutaj już mam adepta na siódemce. Yy, Inkantację mam na levelu drugim. Podpalenie mam po prostu na siódemce. Wrażliwość na ogień mam na siódemce. I też ognia po prostu na jedynce. Jeśli będę były jakieś mowy, gdzie byłoby pięć sztuk. Lecimy dalej. Przed chwileczką jak robiłem ropuchę, to poleciały mi rękawice dla fizyk-, na fizyczne rękawice. I tak naprawdę to był już chyba z pięć, nie, przepraszam, z jakieś sześć siedem żabek zrobiłem, nie, nawet więcej. Powyżej siedmiu zrobiłem i dopiero to był pierwszy syntek, jaki mi dropnął. A tutaj Azwary. Zużycie kondycji. No, to jest tak to wygląda. Średnio. No, to mi inhibitor, e, inhibitor dropnął dwa razy. To akurat będzie, to jest akurat przydatne. Więc z tego się akurat cieszę, bo będę mógł sobie ulepszyć ekwipunek. To nie mam nic przeciwko, żeby takie coś zrobiło cały czas. <clears throat> Aczkolwiek wolałbym, żeby Epic wypadł. <laughs> Może, pomarzyć można. Słyszałem, że ponoć komuś w ogóle ten y, wypadł Epic właśnie na żabce. Nie wiem, czy to prawda, ale tak słyszałem. No. Jeszcze parę grupek i będziemy przy bossie. Jak widzicie, no exp tutaj ładnie już wchodzi, nie? Zobaczcie sobie teraz na przykład tutaj jestem już w połowie, mam pięćdziesiąt jeden procent i po zabiciu bossa pokażę wam, ile będę miał. Ja, mi się wydaje, że będę miał pewnie gdzieś jakieś pięćdziesiąt siedem procent, pięćdziesiąt sześć procent. Tak bym mniej więcej obstawiał. Nie, no dobra, nawet może więcej. No bo jak tam jest tyle mobów? No tak, no to nie, to będę miał po, chyba sześćdziesiąt procent. No, w sumie bym obstawił, że sześćdziesiąt procent będę miał. Zobaczyć, <laughs> zobaczymy, czy będę miał rację, czy też nie. Jak macie jakiekolwiek pytania albo coś tego typu, no to zapraszam do pisania w komentarzach. No albo też możecie wpadać po prostu na Twitcha do mnie, albo do, no, no po prostu do mnie na Twitcha i wtedy mogę bezpośrednio odpowiedzieć na wasze pytania. Albo również napisać po prostu na privie w grze. Oczywiście o ile gracie na tym samym serwerze co ja. No. Obecnie na moim serwerze w czasie nagrywania tego filmiku jestem dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy. Zgonów mam dużo, bo, sobie, bo ja nigdy wcześniej nie grałem w Tera, więc ja sobie eksperymentowałem, gdzie mam expić i tak dalej. Się bawiłem po prostu gierką. Dlatego moje zgony wyglądają tak, jak wyglądają. Albo też po prostu czas, czasami po prostu zwykła głupota i wchodziłem na moby bez many na przykład, albo za mało H P miałem, bo myślałem, że dam radę i bo nie chciało mi się walić tej przerwy, żeby szybciej poszło. No. Albo głupota, albo lenistwo, albo zapominalstwo. Tak to mniej więcej wyglądały. Tak to mniej więcej wyglądają moje staty. Albo, albo też po prostu myśl, yy, liczenie na to, że R N G wejdzie z, z lepszymi mobami.
Bo chciałem jak najszybciej wbić level. W szczególności ten dwudziesty chciałem jak najszybciej wbić, bo jak już ten, jak już miałem te syn, synki, prawie wszystkie, cały ekwipunek, to chciałem sobie szybko go wbić. No. Tak to wygląda właśnie. Dobra, i tu będzie kolejna część. Uwaga, nisko. To podejrzewam, że tutaj są chyba trzy, trzy staki mobów. Będzie dwa, trzy, trzy chyba. Mi się wydaje. A potem będzie ropucha. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy. Nie ma czasu się obijać. Trzeba lecieć i ekspić. Bo kruczek za, za, jeden, za chwileczkę będzie. Może będziemy robić yy, Ichiego na solo. Znaczy, yy, znaczy jestem w levelu, dałem radę zrobić Ichiego solo, ale musiałem yy, pod koniec, powiedzmy tam zostało mu chyba tysiąc życia, musiałem uciec, zrobić sobie obowisko, yy, odpocząć, w sensie odrobić sobie życie i manę i dopiero wtedy mogłem go zaatakować po raz kolejny i wtedy dałem radę go ubić w taki sposób. Ale mam nadzieję, że właśnie z tym krukiem będę miał, nie będę miał największych problemów, żeby go ubić solo. Taką mam przynajmniej nadzieję. No poza tym ja mam y, tylko jeden skill, który jest na uroki. Y, czyli ten skill, wrażliwość na ogień. To jest tylko na uroki. Podpalenie i kula ognia są atakami fizycznymi. Nie, znaczy, przepraszam. Y, kula ognia dystansowe, a podpalenie fizyczne. Dlatego zazwyczaj walę w pierwszej rundzie kulą ognia. Jak walę oczywiście Ichiego mówię, to walę kulą ognia na początku, a potem zmieniam sobie i daję podpalenia. Jezus, ale to nie wchodzi. No i co? Teraz wejdzie czy nie? No, brawo ty.
pięćdziesiąt cztery procent, czyli na tych paru grupkach weszło mi trzy procent. Ile grupek? No chyba procent dostaję za jedną grupkę, tak mi się wydaje, tak to widzę. Już tak to wychodzi. Nie ma tragedii jak na ten level, no i w szczególności, że jeszcze dodatkowo macie jakąś tam szansę tak naprawdę, żeby coś dropnąć jeszcze. Więc tak jak na przykład ja chodziłem na Iciego na dwudziestym trzecim levelu, bo tam miałem dwie korzyści. Fajny exp i całkiem spoko loot. Więc zrobiłem dwa w jednym tak naprawdę. Dopiero dwudziestego ósmego zacząłem robić questy do trzydziestego, czy tam do trzydziestego pierwszego jakoś tak robiłem questy. A teraz sobie latam właśnie instancję od tamtego levelu. Od tamtego czasu. No. I teraz będzie ropucha. pięćdziesiąt pięć procent. I tutaj weszło dwa procent. Nice, nice. To będę miał pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt procent, tak jak mówiłem. No i też ropucha ma ten yy, taką ochronkę, gdzie na fizyczne, o właśnie to, i że jak ją uderzycie z ataku fizycznego, wtedy dostajecie wyobrażenia. Jest mega irytujące. W szczególności, że, że nawet nie wiecie, czy ona da tą, to, to, bo ona zaczyna tak naprawdę. I wtedy dostajecie hity na, na, na głowę. Dobra, inhibitor kwarcowy i trochę złota, trochę doświadczenia. pięćdziesiąt osiem doświadczenia, no, czyli trzy procent tylko weszło. Dobra. Inhibitor kwarcowy. I co to jest tutaj? To, to yy, ten inhibitor jest po to, żeby sobie ulepszyć ekwipunek. No dobra, to na tyle w tym odcinku. Yy, dajcie znać, jak to wygląda z waszej strony. Podajcie na streamy. No i powodzenia w dropieniu. Na razie.